Cześć, z tej strony Bryft, a to jest trzeci odcinek z serii opowieści z hangaru. Dzisiaj przedstawię wam radziecki samolot ŁaGG trzy. Chciałem na początku zaznaczyć, że ten odcinek zrobię trochę inaczej. W komentarzach dajcie mi znać, o co o tym myślicie. Zanim przejdę do roli tego samolotu w grze, powiem kilka słów o jego historii. A więc zaczynajmy. ŁaGG trzy jest to jednomiejscowy samolot przechwytujący z Z S R R konstrukcji panów Ławoczkina, Gudkowa i Gorbunowa. Stąd nazwa samolotu L A od Ławoczkina i G od Gudkowa, drugi G od Gorbunowa. Wiadomo chyba, o co chodzi. I ten samolot miał to być szybki i dobrze uzbrojony myśliwiec o konstrukcji wykonanej z, jak myślicie? No z drewna, no najlepszy surowiec, tak, bo rośnie dookoła, no to może samoloty z tego będziemy robić. Maszyna była dosyć zwrotna, ale słabo się wznosiła, ponieważ miała za słaby silnik jak na swoją masę i to chyba była jej podstawowa wada. Panowie konstruktorzy tego nie przemyśleli. Po ataku trzeciej Rzeszy na mateczkę Rosję gwałtownie spadła jakość produkcji, no bo przecież się liczy ilość, a nie jakość. Przynajmniej tak uważali poplecznicy wujaszka Stalina. I wtedy też ŁaGG trzy został nazwany przez pilotów lakierowaną gwarantowaną trumną, co raczej dobrze o nim nie świadczyło, tak mi się przynajmniej wydaje. Teraz jak to wygląda w War Thunderze. W grze ŁaGG trzy to radziecki samolot dostępny na trzecim poziomie. Jak na początkową maszynę jest dosyć niezły, lecz później lepiej przerzucić się na samoloty od pana Jakowlewa. Seria Jak, jakby ktoś nie wiedział. Jego uzbrojenie to jeden karabin maszynowy dwanaście i siedem dziesiątych milimetra o zapasie na pięćset pocisków i jedno działko dwadzieścia milimetrów z zapasem na sto dwadzieścia pocisków. Jest to całkiem niezłe uzbrojenie jak na trzeci poziom. ŁaGG trzy to samolot o całkiem niezłej prędkości przelotowej i akceptowalnej zwrotności. Bolączką jest tu na pewno dosyć słabe wznoszenie się, przez co możemy rozbić się o ziemię, jeśli będziemy nieuważni, a więc uważajcie. Pomimo że maszyna ta jest zbudowana z drewna, to jej konstrukcja wydaje się być całkiem wytrzymała. No, na przykład wytrzymalsza od takiego Wellingtona, który jest w całości z metalu. Ciekawe, prawda? Do naszego łaga możemy podczepić prawdziwy arsenał, mianowicie dwie bomby po sto kilo każda lub sześć rakiet. Problem jednak tkwi w tym, że wymaga to strasznie dużo expa i zanim to odblokujemy, będziemy już mieć pierwszego jaka. No dobrze, koniec teorii na tę chwilę. Teraz pokażę wam, jak ten samolot sprawuje się w bitwie. A więc jestem w bitwie i za chwilę dołączę tym samolotem i wam pokażę, jak nim grać. Na początku jednak krótkie zerknięcie na statystyki. Średni koszt naprawy to tylko pięćset cztery lwy srebrne, więc jest bardzo tani. Czas darmowej naprawy to tylko dwadzieścia siedem minut, więc jak ktoś nie chce wydawać kasy, to może poczekać tyle i się samolot sam naprawi. Łączna masa pocisków wystrzeliwanych na, min-, na sekundę to jeden przecinek dziewięćdziesiąt siedem setnych kilograma, więc całkiem nieźle. Wybierz. Mapka Stalingrad, dominacja.
Nawet dobra na ten samolot. Nie będę na lotnisku lądował, ponieważ no, tam już cała masa samolotów leci. I teraz wam pokażę, jak ten samolot jest zwrotny. Skręca no całkiem nieźle, aczkolwiek nie jest to dwupłatowiec, wiadomo. Pętelki robi no też całkiem fajne, tylko się kiepsko wznosi. Jak włączę flapy, klapy, znaczy wysunę tak naprawdę, to skręca naprawdę fajnie. Tylko właśnie bolączka. Kiepsko się wznosi, więc postarajcie się, żeby na początku bitwy osiągnąć dużą wysokość, żeby na przykład później takie wysoko lecące bombowce będzie można zdjąć bez żadnego cudowania. Typu robienia tak i strzelania na oślep. Tu jest Blenheim. Ten samolot jest całkiem spryt-, szybki, nie sprytny. No sprytny może też, ale sprytny może być gracz, a nie samolot. I próbuję po prostu mu strzelić. Tej amunicji wystarcza na całkiem długo, aczkolwiek y, działka się bardzo szybko kończą. O. Akurat Blenheim to jest y, też samolot bardzo zwrotny. A coś mam pecha. Ping sto dwadzieścia to powinno być ok. Zabiję sobie tego Immelmana. Zgubiłem mój cel niestety. Gdzieś sobie poleciał. Asysta. To ktoś go zniszczył. Dauntlessa. No Dauntlessa już zdjęli. Jak się trochę powalę, nawalę z samolotu, za chwilę dostanę asystę. Jak się tylko rozbije. No, Hurricane, jak widać, nie jest zbyt ogarnięty. I teraz staram się zwiększyć wysokość, albo i nie, bo tam jest dużo samolotów w pobliżu. Ale po każdej walce staram się zwiększyć wysokość, żeby po prostu mieć większy pułap, bo bardzo wolno go się nabiera. To jest bardzo samolot yy, mało wytrzymały. I asysta, no oczywiście. Kradnięcie fragów na arcade'zie jest na porządku dziennym. Nic na to nie poradzę. F sześć F, Hellcat. I wybierajcie raczej takie cele, które są od was mniej zwrotne, aczkolwiek no możecie posłuchać też serię w te bardziej zwrotne, bo to nigdy nie zaszkodzi. A nuż się uda. Samolot zniszczony, właśnie tak. Jak widzicie, kiepsko się wznosi. Więc też uważajcie, gdy jesteście blisko ziemi. Havok będzie ze mną robił walkę kołową? Nie sądzę.
A samolocik sam jest no, ogólnie całkiem niezły. Skończyło mi się działko. Tej amunicji niby jest sto pięćdziesiąt z tego co <laughs> pamiętam, ale... Co on robi? Ciekawy manewr. Ale... Yy, bardzo szybko się kończy, bo ten karabin dosyć szybko strzela. Buffalo? Dobrze. Buffalo jest to bardzo samowrotny samolocik. Pewnie też kiedyś zrobię o nim prezentację. Cholerny świat. Teraz będzie mnie gonił. I jak jest koleś ogarnięty, to mnie pewnie zdejmie. Ale my mamy jedną zaletę, czego Buffalo nie ma. Jesteśmy dosyć szybcy. Dobra. Poleciał sobie. Prędkość przelotowa samolotu to około czterysta pięćdziesiąt pięćset na godzinę. Tak, szczerze mówiąc, to nawet nie wiem dokładnie. Ale mogę powiedzieć, że nie jest zła. Leci prosto na mnie, więc spróbuję go zdjąć z tych dwudziestek. Właśnie tak. Uszkodził mi prawe skrzydło, no ale mówi się trudno. I tak mi nieźle idzie. Się bałem, że teraz będę wam lamił tutaj na wizji. To jest samolot z bardzo niskiego poziomu, więc też poszedł dosyć szybko. Hellcat, jestem od niego zwrotniejszy, z tego co wiem. Tutaj musicie ciągle obserwować wrogie samoloty, żeby patrzeć, żeby was nie okrążyli. On tutaj ląduje, bo pewnie mu silnik padł. Spróbuję go jeszcze zdjąć. Właśnie tak. Samolocików już zniszczyłem cztery. No i jeszcze jedna rzecz, grajcie maksymalnie, żeby ten samolot był jednym z lepszych, bo jak na przykład sobie weźmie jego i jakiś samolot z wysokiego poziomu, to nie będzie dobrze. Myślałem, że już zetnie. Spróbuję po chamsku, albo się nie udało. No niestety. Wejdę jeszcze do drugiej bitwy. Tam też trochę coś poopowiadam. Zdjął mnie Gladiator Mark dwa. Dobra, to widzimy się w drugiej bitwie za chwilę. Tym razem mapa port, może nie za bardzo historyczna, bo ten samolot raczej na Pearl Harbor nie, nie walczył. No ale jest dużo celi naziemnych. Akurat jestem zbyt leniwy, żeby sobie odblokować bomby i rakiety. Ale oczywiście istnieje taka możliwość, przez co ten samolot może także z powodzeniem niszczyć cele naziemne, typu na przykład czołgi średnie. I ciężkie, aczkolwiek ciężkich nie polecam, bo na nie trzeba bodajże dwieście pięćdziesiąt kilo bomb. Mogę się mylić. Tutaj już cele są. Jeszcze ważna rzecz, zbindujcie sobie tak, że na jeden klawisz macie karabin maszynowy, a na jakiś inny działko. To się naprawdę przydaje, kiedy na przykład na bitwie historycznej, kiedy nie chcemy marnować amunicji z działka na przykład do niszczenia artylerii. Polecam. Taki, taki tip ode mnie. Tutaj Hurricane, robię teraz Energy Fighting na niego.
Trochę żałośnie mi to wyszło, bo, bo trafiłem tylko raz tak naprawdę. No ale klapy podniesione i wieje. Do działka, zes-, no już nie mam żadnej amunicji do działka. Dlatego pamiętajcie, po takiej serii zawsze uciekajcie, no bo tak naprawdę ten samolot bez działka z samym karabinem maszynowym to jest bardzo mała siła ognia, bo jeden karabin maszynowy kalibru siedem i siedem dziesiątych naprawdę nie jest groźny. Działko daje temu samolotowi tak naprawdę wszystko. Bez niego to by był totalny szajs. Ale postrzelać zawsze można. A nuż mu... Widzicie? Z samego działka. To się nazywają ruskie samoloty. No jeszcze wspominałem o tym, że samolot jest bardzo wytrzymały. To prawda, pomimo że to jest konstrukcja drewniana, to wydaje mi się, że jest wytrzymalsza od takiego Wellingtona. Ciekawe, no. No ale to rosyjska gra. Ja tutaj żadnych teorii spiskowych nie robię, że, że tutaj producenci nagle ulepszają ruskie samoloty, no... Nie wiem. Ale go podziurawiłem. Teraz spróbuję się wznieść. Widzicie, jak, jak cienko mu to idzie? Gorsze wznoszenie się widziałem tylko u jednego samolotu. H sto dwanaście u Niemców. No i Hurricane Mark jeden zniszczony. Jakieś cele w pobliżu. Do działka mam jeszcze trochę amunicji, bo nie widać, żeby się na czerwono świecił. No to mogę spróbować. P czterdzieści leci. Tak mi się wydaje, że prosto na mnie. P czterdzieści ma sześć działek, kalibr, sześć karabin maszynowych dwanaście i siedem dziesiątych. No i sprawdzimy, kto wygra to starcie. Oczywiście mi nic nie zrobił. No to jest jakiś Buffalo. Buffalo to jest bardzo niebezpieczny samolot. Niby taki level. Uważajcie na niego. On, on was wykiwa i zniszczy. Strzeżcie się Buffalo. Bo na takie samoloty będzie was losować. To jest akurat trzeci poziom, a... No, jak siedem to jest poziom bodajże... E, szósty? Nie wiem. No, system losujący jeszcze nie jest idealny. Tego P czterdzieści spróbuję dościgać. Mogłem przeładować działko, no ale teraz już za późno. Wolę najpierw się zająć nim. Zawsze te parę pocisków w niego wpadnie.
No, ja się w niego wbiłem. W każdym razie myślę, że to było już na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś o tym samolocie, o ŁaGG trzy. No i myślę, i mi się wydaje, że to na całkiem niezły radziecki samolot na początek, ponieważ ma tą dużą siłę ognia, jest tani w naprawie. Co jeszcze? Jest całkiem szybki. Tak naprawdę same zalety. Wada wolno się wznosi i kiepsko. Tak więc, jeśli szukacie radzieckiego myśliwca na początek, to to jest idealny wybór. Swoją drogą polecam jeszcze tego maluszka, bo on jest bardzo zwrotny. A to bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Jak wam się podobał, to możecie dać łapkę w górę. W komentarzach proszę o waszą opinię na temat takiego robienia odcinków, czyli bardziej na luzie, bez czytania z kartki aż tak dużo, tylko na początku historia i później ogólnie o samolocie. No i dzięki za oglądanie, mówił dla was Bryft. Cześć!